Witam się z Tobą serdecznie, widzu, witam się z Tobą serdecznie, moja kochana Alenko. Dziękuję Ci bardzo, że zechciałaś być, zgodziłaś się, żeby być moim gościem dzisiaj tutaj i poopowiadać troszeczkę tutaj moim znajomym, kim jesteś, co się takiego zadziało i jak teraz wygląda Twoje życie. Powiedz mi, kochana, powiedz troszeczkę o sobie, powiedz jak wyglądało Twoje życie, zanim się zaczęłaś w ogóle interesować pracą online.
Okej. No to ja również witam wszystkich serdecznie i ogromnie dziękuję za zaproszenie, Gosiaczku, kochany mój. Okej, no to co? To tak szybciutko, słuchajcie. Jak to wyglądało to moje życie, kim ja jestem? Ja jestem w Forever postrzegana jako taka bliźniakowa mama. <laughs> Także właśnie dzięki moim bliźniaczkom, moim dziewczynkom wszystko się zmieniło w moim życiu i zawodowo również.
Tak.
A wcześniej pracowałam praktycznie całe życie w handlu. Jestem ekonomistą, ale pracowałam całe życie w handlu. No i nie będę ukrywała, to moje życie to był taki po prostu, to była pogoń za pieniądzem. Ja mam jeszcze starszą córkę, którą wychowywałam sama większość jej życia i po prostu latałam, jak ja to mówię, z wywieszonym jęzorem od etatu do etatu, żeby zarobić, żeby mieć na to, żeby posłać ją na jakieś kółka dodatkowe, bo to bardzo mądra dziewczyna, zawsze chciała się bardzo rozwijać, więc mnie na to też musiało być wszystko stać. Ja nie miałam czasu na życie. Ja, słuchajcie, nie miałam czasu na marzenia. Mi się wydawało, że w ogóle co ja sobie marzenia, jakie marzenia. Mnie nie było stać na to, żeby pojechać nad polskie morze. Także to moje życie nie było kolorowe i usłane różami. Przed Forever. <laughs>
Dokładnie, czyli tak jak już wspomniałaś, to te twoje właśnie cudowne bliźniaczki sprawiły, że chciałaś w ogóle szukać jakiegokolwiek innego rozwiązania, tak? I powiedz mi, jak już usłyszałaś, zaczęłaś coś szperać, słuchać, usłyszałaś gdzieś to takie praca z domu, praca z domu. Powiedz mi proszę, dlaczego się zdecydowałaś tak zaufać, pójść w to i zobaczyć, czy to w ogóle jest dla ciebie?
To właśnie to był taki moment w moim życiu, kiedy ja byłam na urlopie macierzyńskim z moimi dziewczynkami. Okazało się, że w miejscu, gdzie mieszkam, nie ma państwowego żłobka. I mnie po prostu nie było stać na to, żeby posłać dziewczynki do żłobka, no bo to razy dwa, tak, że to dla mnie były bardzo duże pieniądze i ja byłam wcześniej kierownikiem w firmie, w sklepie, Z takim produktem premium, można powiedzieć. Byłam tam kierownikiem 7 lat i słuchajcie, nie było mnie stać wrócić na etat, jakkolwiek to brzmi, bo praktycznie większość mojej wypłaty oddałabym na ten żłobek, a że kupiłam pod Wrocławiem domek, zadłużyłam się ogromnie, kredyty i tak dalej, po prostu nie przeżyłabym.
Okej. Wow.
<laughs> I tak to wyglądało. I ja zaczęłam się zastanawiać, co ja mogę jeszcze zrobić, co ja mogę zrobić, żeby wrócić na ten etat. Ja nie myślałam, że ja nie wrócę na etat, bo ja już nie pracuję na etacie. Ja chciałam po prostu dorobić. I trafiłam na post koleżanki na Facebooku. Ja nawet nie pamiętam tego postu, takie zdjęcie, że ona siedzi z maleńkim dzieckiem, mniej więcej w tym samym wieku co moje dziewczynki, z maleńkim dzieckiem, to dzieciątko się gdzieś tam bawi, obok jest jakaś kolejka, starsze dziecko przy tej kolejce, a ona z laptopem. I ona coś napisała w stylu, że ona pracuje z domu, że ona pracuje przy dzieciach. I dla mnie to było takie w ogóle, jak to jest możliwe, co ona robi?
Mhm.
Wiecie, dla mnie to było z domu to skręcanie długopisów, nie?
No tak.
<laughs> Ja nie znałam networku, ja nie znałam tych możliwości totalnie, ale zaufałam i stwierdziłam, że wchodzę w to po to, żeby sobie dorobić. I też wam powiem, że na początku nie wierzyłam w duże kwoty tutaj. Ja właśnie jak rozmawiałam z dziewczynami na temat tego biznesu, tak, no żeby się coś dowiedzieć i tak dalej, i one mi wtedy powiedziały: Lena, ty nie musisz tutaj tylko dorobić, bo ja sobie tak przeliczyłam, jak dorobię 1600 zł, wrócę na ten etat, opłacę sobie za te 1600 zł jeden z kredytów i przeżyję, nie?
Mhm. Mhm.
I to był taki mój plan. Jednak one właśnie mówiły: Lena, to nie jest tak, że ty możesz tylko dorobić, ty możesz tutaj naprawdę zarobić, my tutaj zarabiamy pięciocyfrowe kwoty. I dla mnie to było takie, że miałam ochotę ogólnie się rozłączyć, już z nimi więcej nie rozmawiać, ja w to nie uwierzyłam. Bo jak można zarobić, jak może matka bliźniaków, gdzie jest, każda mama wie, ile przy dzieciach jest obowiązków, a co dopiero wszystko razy dwa.
Rozumiem. Tak.
Ja z tym wszystkim byłam wiecznie sama, jeszcze miałam 2 psy do wyprowadzenia i także miałam ogrom, ogrom obowiązków i jak ja miałam sobie jeszcze, aha, a jeszcze słyszałam, że zyskam czas.
O ja cię.
I dla mnie to już w ogóle było takie, zarobię pięciocyfrowe kwoty, zyskam czas, pitu, pitu, idę stąd, nie? <laughs> To w ogóle jest ściema. I naprawdę w to nie uwierzyłam, ale dołączyłam ze względu na to, że po prostu musiałam dorobić. Dopiero będąc w środku zobaczyłam, że można naprawdę dużo więcej, że to, co one mi mówiły, to nie jest żadna ściema, że tutaj zwykli ludzie osiągają niezwykłe rezultaty i to każdy ma swój czas, niektórzy szybciej, niektórzy wolniej, ale jak się to widzi na własne oczy, to chce się więcej, nie?
Mhm.
No tak, tak. Faktycznie. No. Czyli co, na samym początku po prostu byłaś tak jakby przywiązana do tego etatu i chciałaś zrobić wszystko, żeby wrócić na ten etat.
Tak.
I dopiero jak weszłaś od środka, zobaczyłaś, co się dzieje i z jakimi ludźmi możesz pracować, co tu możesz zyskać, to dopiero wtedy tak jakby coś ci tam klikło, aha, może to może być dla mnie, jednak faktycznie to, co mówili, no to jednak mogą być te pieniądze, może być ten czas, czyli to tak naprawdę trzeba zaufać, wejść, zobaczyć, jak to wygląda i wtedy tak jakby się, no tak jakby, przekonujesz się po prostu sama na własnej skórze, czy się w tym jesteś w stanie odnaleźć, czy nie jesteś w stanie się odnaleźć, czy to może być dla ciebie, czy to nie może być dla ciebie, tak?
Tak. Tak. Dokładnie tak, dokładnie tak.
O, super, Lenka, powiedz mi proszę jeszcze, jak wygląda teraz twoje życie?
I
Bo tak jak mówiłaś wcześniej, byłaś cały czas w kołowrotku, nie miałaś tego czasu, nie miałaś pieniędzy, nie mogłaś, nie wiem, pojechać z dzieciakami czy na jakieś wakacje, czy tak jak mówiłaś, wysłać córkę na jakieś dodatkowe lekcje. Powiedz mi, bo ty już jesteś parę, parę lat, jak to teraz wygląda twoje życie? Czy jesteś w stanie porównać, że tak powiem, te przed, po i co ci to dało?
Ach, no właśnie, wiecie co, ja dzięki Forever zyskałam tak wiele, że ten live to by tutaj trwał teraz 3 godziny chyba, jakbym się rozgadała, bo
No.
naprawdę <laughs> warto się otworzyć na te możliwości. No moje życie dzisiaj wygląda totalnie inaczej. Ja już nie wróciłam na żaden etat. Niedługo będzie 4 lata, jak współpracuję z firmą. No moje dziewczynki chodzą do przedszkola, są szczęśliwymi dziećmi. Ja jestem samodzielną mamą, ale nie mam takiego poczucia, że jestem, nie wiem, samotna i gdzieś tam, kurczę, od kogoś zależna.
Mhm.
Kiedyś ja się wiecznie musiałam o wszystko prosić, dzisiaj po prostu to wygląda totalnie inaczej i w tym roku jedziemy sobie 3 razy nad polskie morze, bo co?
Super.
Słuchajcie, pracuję sobie najczęściej, widzicie, jestem w ogródku właśnie swoim, najczęściej jak jest ciepło, pracuję sobie z ogródka, pracuję sobie z lasu. To jest też genialne, że tutaj możesz pracować skąd chcesz, tak? Wystarczy, że masz ten telefon w ręku i masz to Wi-Fi i po prostu pracujesz sobie skąd chcesz. I to jest też dla mnie takie wow, bo ja wcześniej naprawdę traciłam bardzo dużo swojego cennego czasu na pracę na etacie, a te 7 lat będąc kierownikiem, wyobraźcie sobie, że ja siedziałam w pracy, w galerii, gdzie ja nie miałam okna. Ja pracowałam po 12 godzin dziennie bez okna.
Mhm.
I ja nie wiem, kiedy mijała zima, wiosna, lato, jesień, bo ja wchodziłam rano, wychodziłam wieczorem. A dzisiaj po prostu ja czerpię całą sobą. Jestem tu i teraz, ja, no to w ogóle ciężko porównać to wszystko, tak? Także Finanse to już w ogóle nawet nie porównam do pracy etatowej, bo nie ma sensu, bo bym musiała to przeliczać razy ile zarabiam dzisiaj miesięcznie, a wtedy to nie ma sensu, ale też zyskać można tutaj w Forever cudowne relacje, tak? Ja otaczam się ludźmi, którzy naprawdę dmuchają w skrzydła, którzy chcą czegoś więcej w życiu, a nie ludźmi, którym się po prostu nic nie chce, nie? Takimi marudami. Także tutaj jest świetne towarzystwo do tego, żeby móc się rozwijać, żeby czerpać dla siebie.
No.
Także zmieniło się naprawdę, no wszystko się zmieniło w moim życiu. Dzięki jednej decyzji, gdzie byłam sceptycznie nastawiona, chciałam się rozłączyć, nie wierzyłam, że można tutaj tyle zarobić, nie wierzyłam, że ja sobie w ogóle poradzę tutaj, wiecie, przy tym ogromie obowiązków, jakie wtedy miałam, tak?
<laughs> Mhm.
Nie wierzyłam w to, że w ogóle jak można coś przez internet, o co tutaj chodzi, tak? A właśnie dzięki temu internetowi my mamy tak genialne narzędzie w ręce, że możemy to robić, tak jak ja mówię, jak byliśmy zamknięci, był lockdown, byliśmy pozamykani w domach. Nasz biznes niesamowicie wtedy rósł, tak? Nadal rośnie. Otwierają, my jesteśmy otwarci, możemy pracować z domu własnego, z całym światem, bo ja już przeżyłam taki lockdown dużo wcześniej, jak moje dziewczynki były malutkie i ja zaczynałam w Forever, tak?
<laughs>
Bo ja tutaj nie znałam totalnie nikogo. Ja miałam za małe auto, jeszcze słuchajcie, miałam Opla Corsę małą, do którego mi się nie mieścił wózek bliźniaczy. I ja nie mogłam nawet wyjechać z tej wsi tutaj nigdzie dalej z nimi, więc ja tylko chodziłam po takim małym lasku, który dzisiaj uwielbiam, a wtedy czułam, że to jest takie moje przekleństwo, że gdzie ja się tutaj zakopałam.
O jasne.
Nie mam, wiecie, tu znajomych, nie mam ludzi, nie znam tu ludzi i co ja tutaj niby mam zdziałać?
No.
A zdziałałam. Wystarczy się otworzyć, nie? Wystarczy się otworzyć na coś innego, wystarczy się otworzyć też na poznawanie nowych ludzi, bo nieważne ile osób znasz, nie? Ważne ile jesteś w stanie poznać. I jeszcze powiem, bo się zmieniło też, słuchajcie, wszystko łącznie z tym, że ja też jestem odważniejsza, tak?
Wow.
Tutaj jest też taki naprawdę mocny rozwój osobisty, my pracujemy nad sobą i to jest też genialne dla każdego. Już nie chodzi o te pieniądze, tylko właśnie o to środowisko, o to, jak ty sam się rozwijasz, jak człowiek może się zmienić, nie? Ja kiedyś, jak mi dziewczyny zaproponowały rozmowę taką na trzy przez wideo Messenger, ja byłam przerażona.
Mhm.
Ja byłam przerażona, ja w ogóle nie wiedziałam, że coś takiego istnieje. Ja się nie chciałam ludziom pokazywać, ja się wstydziłam. Ja byłam zahukana mamuśka w domu siedząca, wiecie, a dzisiaj robię tutaj z tobą live'a, dzisiaj otwieram się na więcej, wychodzę gdzieś, jestem zaproszona, idę, działam, gadam i chcę się.
Mhm. To jest piękne, to jest naprawdę piękne. Powiem ci, że patrząc w tym momencie na ciebie, w życiu bym nie powiedziała, że kiedyś byłaś osobą, która nie wierzyła w siebie, która była zdezorganizowana, która w ogóle kontaktu z ludźmi nie lubi. No naprawdę, Lenka, patrząc teraz na ciebie, to eksplodujesz, jesteś inspiracją dla wielu osób i no nic, tylko zarażać się tą energią od ciebie i dokładnie duplikować ciebie, naśladować ciebie. To wszystko, co osiągnęłaś, to jest szacun, wow, naprawdę sztos, jak to ty często powtarzasz, to jest po prostu sztos. I chciałabym się ciebie jeszcze jedno pytanko zapytać na koniec, bo tak jak to niektórzy mówią, że wiesz, że jak już osiągniesz coś w tym network marketingu, to możesz tak zwanie siedzieć pod palmą, odcinać kupony i mieć, że tak powiem, już tak jakby nie pracować już aż tak dużo, tylko wyłączyć się, że tak powiem.
Wywalone. No.
Powiedz mi, dlaczego ty dalej no, trąbisz o tym biznesie, dzielisz się tymi możliwościami? Dlaczego? Powiedz mi tak w skrócie, jak możesz.
Wiesz co, właśnie dlatego, żeby coraz więcej ludzi o tym wiedziało, żeby osoby, które są przetyrane i zmęczone, poznały te możliwości, bo tutaj nie chodzi tylko o nas. My dzięki temu, że pomagamy kolejnym osobom, dzięki temu, że mówimy kolejnym osobom, pokazujemy te możliwości, sami wzrastamy, tak?
Mhm.
A patrząc na osoby, które rosną, które rozwijają te skrzydła i lecą i zmieniają sobie dzięki tobie na twoich oczach swoje życie, no to jak o tym nie trąbić? Dla mnie to jest, ja o tym mówię, ja mam ciary, ej serio. Dla mnie to jest tak genialne uczucie, takie spełnienie, nie?
Ja też.
Robisz coś dobrego, pomagasz innym, dzięki temu ty też masz.
Mhm.
Nie ty masz, bo nie wiem co, bo poświęcasz nie wiadomo ile czasu i tak dalej. Nie, masz, bo pomagasz innym, bo pokazujesz innym te możliwości.
Mhm.
I dla mnie to jest po prostu kwintesencja tego biznesu. Dla mnie to jest najpiękniejszy biznes na świecie, naprawdę. I chcę to robić, i chcę to robić zawsze. I nawet jak będę już nie wiadomo gdzie, to ja i tak będę dalej o tym mówić, bo są ludzie, którzy jeszcze o tym nie wiedzą. Nie?
Tak.
Ja też nie wiedziałam.
Tu masz rację.
Gdyby dziewczyna wtedy nie napisała tego posta, być może do dzisiaj bym nie wiedziała. I szczerze, nie wiem, jakby wyglądało moje życie. Nie chcę o tym myśleć. Dzisiaj, ja wtedy, w momencie, kiedy ja czegoś szukałam, ja się bałam o swoją przyszłość. Naprawdę. Ja zasypiałam z myślą o pieniądzach, budziłam się z myślą o pieniądzach i ogólnie cały czas myślałam, Boże, jak ja przeżyję, żeby przeżyć do końca miesiąca, żeby mieć na kredyt, żeby mieć ten, a tutaj jeszcze dzieci, a tu pielucha, a tu to, a tu to.
Mhm.
Naprawdę. A dzisiaj ja po prostu się jaram, jak ja myślę o tym, co będzie jutro, nie? Dlatego ja chcę pokazywać ludziom, którzy są w takim miejscu, w jakim ja byłam, że oni też mogą.
Jasne.
I też za jakiś czas będą odcinać kupony i też będą patrzeć na to, jak inni dzięki nim wzrastają. Także niech to się niesie w świat, kochani, bo to jest coś genialnego. No.
Tak, dokładnie, tak jak mówisz, wiesz co, ja ci powiem, że od małego ja miałam takie, to było takie moje marzenie, mój cel w życiu, żeby pomagać innym i być za to wynagradzanym. I ja czuję to, że po prostu dzięki Forever to jest to, co ja chcę robić i jak patrzę na takie osoby jak ty, to wiem, że można i nic tylko działać i tak jak mówisz, trąbić o tym każdemu, żeby każda jedna osoba na świecie wiedziała, że nie trzeba tyrać po 12 godzin, nie trzeba, że tak powiem, żyć tylko po to, żeby pracować, tylko można mieć te życie w życiu, a przy okazji robić coś dobrego dla innego człowieka.
Tak.
No, wygrana, wygrana, prawda?
Tak, tak. I mieć mnóstwo czasu dla swoich dzieci, słuchajcie. To też jest ważne, nie?
Piękne. Piękne.
Także nie zastanawiajcie się dłużej, naprawdę, bo nie ma co rozkminiać. Im dłużej rozkminiamy, tym dalej w lesie jesteśmy. Nie zastanawiajcie się, tylko odezwijcie się do cudownej Gosi, która naprawdę wie, o czym mówi, która jest w naszym zespole, tak, działamy razem wszyscy i właśnie wczoraj ruszyła nasza platforma szkoleniowa, słuchajcie, o której też trąbimy, tak?
Dzięki.
Więc ruszyła genialna platforma szkoleniowa, gdzie jest wszystko. Ja właśnie teraz na chwilę odeszłam od tej platformy, bo ja tam siedzę i ogólnie się jaram, nie? Bo mówię, Jezu, to jest tak wszystko pięknie poukładane, jasno, przejrzyście, konkretnie, krótko, że nie tracimy też dużo czasu na to wszystko, tak? Tylko coś zaczerpniesz i działasz, coś zaczerpniesz i działasz. Także kochani, to jest idealny moment na to, żeby się teraz otworzyć na network i dołączyć do naszego zespołu.
Tak.
Także odzywajcie się do Gosi sami, bombardujcie ją tam po prostu, że chcecie, niech nie ogarnia tych wiadomości od was, no i lecimy wszyscy razem, bo warto. <laughs>
Dzięki bardzo, Lenka. Cieszę się bardzo, że byłaś tutaj dzisiaj ze mną, że podzieliłaś się swoją historią i tymi wszystkimi możliwościami, o których ja też trąbię. Także więc naprawdę dziękuję Ci bardzo, dziękuję wszystkim widzom, którzy z nami byli i życzę samych sukcesów i cudownego, wspaniałego dnia. Buziaki.
Dzięki, dzięki za zaproszenie. Trzymajcie się. Cześć Gosia, pa.
Pa.